Obchody 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Listopadowe święto niepodległości upłynęło pod znakiem poczucia narodowej dumy i szacunku dla tradycji. W uroczystościach uczestniczyli przedstawiciele władz samorządowych z województwa, powiatu i poszczególnych gmin. Msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja w Chrzanowie w intencji ojczyzny, uroczystość pod tablicą upamiętniającą walki o niepodległość narodu polskiego rozpoczęły świętowanie 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w powiecie chrzanowskim. W samo południe 11 listopada z płyty chrzanowskiego rynku wyruszył siódmy Chrzanowski Marsz Niepodległości zorganizowany przez Powiatowy Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Chrzanowie.
Dzisiejszy patriotyzm, patrząc na dzisiejsze czasy, jest czymś, o co musimy niesamowicie dbać i szanować, bo to jest wysiłek naszych przodków. Walczyli o to, wiele ofiar, o naszą wolność dzisiejszą poległo i musimy o to dbać, szanować to. Przede wszystkim szanować naszych poległych żołnierzy w poprzednich czasach. Tym bardziej patrząc na dzisiejsze czasy, tym bardziej musimy to szanować, bo wiemy, co się dzieje nad wschodnią granicą, gdzie giną ludzie.
Po południu uroczystości przeniosły się na plac Tysiąclecia, gdzie starosta chrzanowski Andrzej Uryga przyjął meldunek kadetów klas mundurowych drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Chrzanowie. A następnie w imieniu władz powiatu chrzanowskiego złożył wiązankę kwiatów pod pomnikiem Zwycięstwa i Wolności.
W dzisiejszym wydarzeniu obchodzimy ślubowanie pierwszoklasistów, uczniów Liceum Baczyńskiego nr 2 w Chrzanowie. Oddają dzisiaj hołd ku ojczyźnie i służą, obiecują, że będą służyć w jej potrzebie.
Tradycyjnie już po raz 24 odbyła się Libiąska Biesiada Patriotyczna pod honorowym patronatem starosty chrzanowskiego, na którą po raz pierwszy zaprosiło mieszkańców Stowarzyszenie Muzyków Canticum Canticorum. Powiat chrzanowski przekazał wsparcie finansowe na organizację tej wyjątkowej imprezy, która w tym roku odbyła się pod hasłem Na styku trzech kultur – Krakowiacy, Ślązacy i Górale.
Drodzy Państwo, to jest właśnie fenomen naszej biesiady, że potrafimy wszyscy usiąść do stołu, być życzliwi, rozmawiać o przyszłości Polski, o naszej przyszłości, bo tak naprawdę tego najbardziej nam teraz brakuje w tych trudnych czasach, aby rozmawiać. Rozmawiać ze sobą normalnie, bo tylko tak możemy budować dobrze naszą przyszłość.
Libiąż jest tym miejscem na mapie Polski, Gdzie w sposób wyjątkowy, radosny, z uśmiechem, rozśpiewany sposób świętuje Dzień Niepodległości. Przy tym jest to robione w sposób uroczysty, podniosły, z wielkimi honorami. Wszystko po to, żeby, Szanowni Państwo, oddać cześć, podziękowania wielu pokoleniom Polaków, którzy ponieśli największą ofiarę po to, byśmy dziś mogli się cieszyć z wolnej, suwerennej, niepodległej Polski.
Myślę, że pół ćwierć wieku temu ta inicjatywa, żeby się spotykać tutaj, świętować na wesoło, świętować w gronie naszej tutaj małej lokalnej społeczności, ale tu się właśnie buduje ten patriotyzm. Lokalny patriotyzm to się później przekłada na tą miłość do Polski. I cieszę się, że spotykamy się po raz kolejny, 24 raz już w takim szerokim gronie, że prawie sala jest pełna i możemy świętować tą odzyskanie niepodległości.
Nasi przodkowie za ojczyznę przelewali krew. My jesteśmy wyjątkowym pokoleniem, pokoleniem, które na szczęście tego nie musiało czynić, ale jakaś wielka przestroga też z Ukrainy płynie, że nic nie jest dane na zawsze, że o swoją wolność trzeba ciągle się troszczyć, ją pielęgnować.